Andrzej Duda podczas debaty prezydenckiej w 2015 roku mówił:
Jestem tym, który pamięta o naukach Ojca Świętego Jana Pawła II. Selekcja eugeniczna zarodków nie jest szacunkiem do godności ludzkiej, co jest obowiązkiem prezydenta Rzeczypospolitej i państwa polskiego, bo godność jest niezbywalną rzeczą, której człowiekowi nie wolno odbierać. Mrożenie zarodków ludzkich również jest niszczeniem tej godności. Życie jest gwarantowane w Konstytucji.
15 grudnia 2023 roku prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę o finansowaniu in vitro ze środków publicznych. Święty Jan Paweł II w Evangelium Vitae. Także różne techniki sztucznej reprodukcji, które wydają się służyć życiu i często są stosowane z tą intencją, w rzeczywistości stwarzają możliwość nowych zamachów na życie. Są one nie do przyjęcia z punktu widzenia moralnego, ponieważ oddzielają prokreację od prawdziwie ludzkiego kontekstu aktu małżeńskiego, a ponadto stosujący te techniki do dziś notują wysoki procent niepowodzeń. Dotyczy to nie tyle samego momentu zapłodnienia, ile następnej fazy rozwoju embrionu wystawionego na ryzyko rychłej śmierci. Ponadto w wielu przypadkach wytwarza się większą liczbę embrionów, niż to jest konieczne dla przeniesienia któregoś z nich do łona matki, a następnie te tak zwane embriony nadliczbowe są zabijane lub wykorzystywane w badaniach naukowych, które mają rzekomo służyć postępowi nauki i medycyny, a w rzeczywistości redukują życie ludzkie jedynie do roli materiału biologicznego, którym można swobodnie dysponować. 15 grudnia 2023 roku prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę o finansowaniu in vitro ze środków publicznych. Andrzej Duda dla Radia Gdańsk w 2015 roku mówił:
Jeżeli to będzie mądra ustawa, jeżeli będzie to ustawa, która rzeczywiście chroni życie, a nie daje ewentualnie jedno życie kosztem wielu innych, które zostają zniszczone. Mądra to jest taka, która chroni życie. Mądra to jest taka, a na pewno nie taka, która pozwala mrozić zarodki. Na pewno mądra nie jest taka, która pozwala na selekcję eugeniczną.
Święty Jan Paweł II w Evangelium Vitae. Ocena moralna przerywania ciąży dotyczy także nowych form zabiegów dokonywanych na embrionach ludzkich, które chociaż zmierzają do celów z natury swojej godziwych, prowadzą nieuchronnie do zabicia embrionów. Trzeba zarazem stwierdzić, że wykorzystywanie embrionów i płodów ludzkich jako przedmiotu eksperymentów jest przestępstwem przeciw ich godności istot ludzkich, które mają prawo do takiego samego szacunku jak dziecko już narodzone i jak każdy człowiek.
15 grudnia 2023 roku prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę o finansowaniu in vitro ze środków publicznych. Benedykt XVI w encyklice Caritatis in Veritate. Zapłodnienie in vitro, badania na embrionach, możliwość klonowania i hybrydyzacji ludzkiej istoty rodzą się i szerzą w obecnej kulturze całkowitego braku zdumienia, która sądzi, że odkryła wszelkie tajemnice, ponieważ dotarła już do korzeni życia. Tutaj absolutyzm techniki znajduje swój najwyższy wyraz. W tego typu kulturze sumienie ma za zadanie jedynie przyjąć do wiadomości możliwości czysto techniczne. Nie można jednak bagatelizować niepokojących scenariuszy co do przyszłości człowieka oraz nowych potężnych narzędzi, którymi dysponuje kultura śmierci. 15 grudnia 2023 roku prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę o finansowaniu in vitro ze środków publicznych. Kongregacja Nauki Wiary. Prawo nie może tolerować, przeciwnie, powinno wyraźnie zabronić, by istoty ludzkie, nawet w stanie embrionalnym, były traktowane jako przedmioty eksperymentu, okaleczane i uśmiercane pod pretekstem, że są embrionami nadliczbowymi lub niezdolnymi do normalnego rozwoju.